Widzowie, jak mówiłem, w tym odcinku pozbieramy drewna, aby zrobić te pół takie bloku, pół bloku i zrobić schody i właśnie te pół bloku. Więc bierzemy się i mówiłem wam, widzowie, że robimy takie krótkie przerwy, więc widzimy się za chwilę z materiałami i z sikierką. Jesteśmy, widzowie. Yy, zrobiłem już, yy, znaczy się znalazłem troszkę tych półek tutaj w tej skrzynce, tutaj w tym miejscu. I też trochę nazbierałem. Więc robimy tak. Troszkę zrobimy, niech będzie tyle na razie. I tak. Okej, widzowie. No to idziemy robić. Albo, widzowie, pokażę wam znów, jak będzie efekt końcowy. Widzowie, zrobiliśmy już tak. Patrzcie. Tak się to prezentuje. Tu będzie takie zejście. Nie wiem. Mi się wydaje, że ładnie. A tutaj jest już drugie piętro. Więc to jest, to jest parter, to jest pierwsze piętro, a to jest drugie. To było tyle, widzowie. Widzimy się w następnym filmie na moim kanale. La la la.